Bezpośrednim impulsem niewątpliwie były wydarzenia z Gdańska, bo i od tego tak naprawdę zaczął się temat takiej ogólnopolskiej dyskusji, debaty na temat hejtu i zagrożeń z tym związanych, mowy nienawiści. Dlatego też zdecydowaliśmy się na zorganizowanie takiej akcji, która się odbędzie we wszystkich naszych placówkach, bo do tej pory były jakieś na pewno różnego, w zależności od potrzeb szkoły organizowały tego typu warsztaty, ale to były jakieś jednorazowe akcje, natomiast chcemy tutaj przeprowadzić systematyczne zajęcia we wszystkich naszych miejskich szkołach dla najstarszych klas szkoły podstawowej oraz w przypadku Królewskiej Dwójki będą to klasy gimnazjalne, tak żeby dotrzeć do młodych ludzi z pewną wiedzą i umiejętnościami dotyczącymi hejtu, dotyczącymi odpowiedzialności za hejt i dotyczącymi konsekwencji hejtu, tej mowy nienawiści i różnego rodzaju form dyskryminacji. Są to zjawiska w naszej ocenie niepożądane, a najlepszą metodą na jego zwalczanie jest edukacja i uświadamianie młodych ludzi. Tak po prostu uważamy. Internet pełen jest tego typu wpisów, zachowań. I zresztą nie tylko internet, to są też bezpośrednie relacje. I takie głosy otrzymujemy zarówno od nauczycieli, ale i od rodziców. Dlatego ja widzę szczególną rolę tutaj dla miasta, żeby tego typu warsztaty we wszystkich placówkach przeprowadzić.
Myślę, że warsztaty, które zostały dzisiaj zaproponowane uczniom naszej szkoły, są absolutnie konieczne. Zresztą prowadzimy różne formy warsztatów. Żyjemy w świecie, w którym chowamy się za tabletami, za smartfonami, nie umiemy się komunikować w takim bieżącym życiu. I to młode pokolenie dotyka absolutnie każdego dnia. Łatwiej jest powiedzieć komuś coś przykrego, nie prosto w oczy, tylko jednak używając generalnie rzecz biorąc cyberprzestrzeni, tak, ale w takich rozmowach, kiedy już rośnie napięcie, zdarza się, że też uczniowie hejtują, nie potrafią sobie z tym poradzić, obrażają się nawzajem, a nie wiemy, do kogo to mówimy, nie wiemy, jak to odbierze i musimy się liczyć z tym, że prowadzi to bardzo często też do sytuacji, kiedy uczniowie popadają poprzez takie kolejne efekty napaści słownej w depresję. Już muszę to powiedzieć, bo problem depresji, takiego zamknięcia się w sobie zaczyna być problemem, myślę, że większym niż agresja fizyczna. Także uważam, że edukować trzeba, trzeba uczyć w ogóle komunikowania się, ale też takiego właśnie rozsądnego, takiego ludzkiego, a niekoniecznie umniejszającego czyjąś wartość. Bo ludzie młodzi są bardzo wrażliwi i po prostu zwyczajnie sobie z tym nie radzą. Także projekt dobry, projekt trafiony. Mam nadzieję, że i efekty tego będą takie, jakich oczekujemy.
Jest to bardzo, myślę, trafiony kierunek, bo już od około roku ciągle spotykamy się w naszej poradni właśnie z tym tematem. Zarówno rodzice, jak i przedstawiciele szkół, bądź też innych instytucji, gdzie dzieci i młodzież uczęszczają. Spotykają się na co dzień z wieloma stratami płynącymi z przemocy i z tego, co wzajemnie rówieśnicy sobie dają pod kątem tej negatywnej energii. Zauważyliśmy również poprzez te warsztaty, które prowadzimy, że świadomość młodzieży rzeczywiście jest mocno tunelowa i nie mają za bardzo takiej psychoedukacji pod kątem konsekwencji swoich czynów na życie i zdrowie właśnie tej osoby, której tej hejt dotyka. Więc niezmiernie cieszę się, że ta akcja jest, szczególnie po też styczniowych wydarzeniach, które rzeczywiście pokazały, że to jest dość duże i mocne zjawisko. Już mamy pierwsze takie kontakty z młodzieżą, która w bardzo fajny sposób pracuje, aktywny, dzieli się swoimi przemyśleniami i mamy przede wszystkim możliwość rozszerzenia poznawczego aspektu widzenia tego zjawiska, ale również głównym celem jest przeciwdziałanie tego, głównym celem jest to, aby trzy razy się zastanowić, czy to działanie będzie służyć mnie i będzie służyć też drugiej osobie. Mieliśmy taką wizję i ją realizujemy, że warsztaty są interaktywne, że na warsztatach przede wszystkim opieramy się na dialogu, na tym, żeby poznać dane myślenie grupy, żeby do indywidualnej klasy, indywidualnego myślenia dostosować też tą szeroką psychoedukację, tą poznawczą elastyczność, bo też widzimy, że każda klasa trochę inaczej to definiuje, na inne normy sobie przyzwala i też zauważyliśmy, że to, co było dużym i być może nadal jest dużym zjawiskiem niepokoju, to jest jak definiują hejt, że jest duże przyzwolenie na hejt, że właściwie dla nich hejt to nie hejt, więc rzeczywiście tutaj jest sporo pracy. Każda klasa jest troszeczkę inna, w jednej więcej się dzieje, jest więcej dyskusji, druga zaś na przykład bardziej dostosowujemy ćwiczenia w grupach, pewne takie ujęcie warsztatowe, natomiast jest to bardziej ma charakter interaktywny.
Szkoły cały czas się do nas zgłaszają, żeby jeszcze z innymi klasami poprowadzić zajęcia. Jest bardzo duża potrzeba. Nauczyciele widzą konieczność rozmowy z młodzieżą, ponieważ jak się okazuje, na tych warsztatach młodzi ludzie nie odróżniają hejtu Od takiej krytyki tak naprawdę. Myślą, że mogą swoją opinię w każdej formie i w każdy sposób przekazywać. I na pytanie, gdzie jest granica, nie są w stanie odpowiedzieć. Więc myślę, że jak najwięcej takich zajęć, jak najwięcej rozmów, uwrażliwiania młodych ludzi i dążenia do kreowania empatii. Na początku, kiedy zaczynam z nimi pracę i podaję różne przykłady hejtu, no to zazwyczaj jest śmiech, no bo ich to bawi. Natomiast kiedy zaczynamy się zastanawiać nad tym, jakby to było, gdyby oni sami to usłyszeli, jakby to było, gdyby musieli to powiedzieć wprost do osoby, przed którą stoją, albo zaczynamy się zastanawiać nad emocjami drugiej strony, no to już zaczynają dostrzegać, że to nie są tylko żarty, że to nie są tylko słowa wrzucone gdzieś tam w chmurę internetu.